Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj chciałbym zrobić takie podsumowanie projektu, który robiliśmy wieloetapowo. Jest to nasz przyjaciel firmy Marcin, który od wielu lat powierza nam stale swoje samochody. W miarę upływu czasu kolejne samochody kupuje i mamy przyjemność je tuningować. Jak już wspomniałem, Marcin wiele aut do nas dostarczył, jeśli chodzi o modyfikacje. Między innymi było to B M W serii cztery, później był to Ford Mustang EcoBoost, który mieliśmy okazję robić, później było C czterdzieści trzy A M G, a teraz etapujemy właśnie pracę przy R S pięć. W zeszłym roku montowaliśmy pakiet splitterów do tego samochodu, montowaliśmy układ dolotowy od marki Eventuri, układ wydechowy firmy M G Motorsport, także to jest taki nasz sprawdzony setup, który mamy do tego samochodu. A dzisiaj montujemy zawieszenie marki K W Suspension Audi R S pięć. Można w jeszcze lepszy sposób poprawić jego prowadzenie. Marcinowi troszeczkę zależało, żeby komfort zwiększyć tego samochodu i to właśnie zrobiliśmy. Zajęliśmy się w pierwszej kolejności właśnie zamontowaniem zawieszenia. W kolejnym etapie wyregulowaliśmy pod nasze preferencje zawieszenia. Na samym końcu ustawiliśmy geometrię od marki Hunter. W mojej ocenie jest to numer jeden na świecie i ten samochód zdecydowanie zasługuje na to, aby być pod najlepszą opieką. W międzyczasie doszły jeszcze takie fajne elementy. Zobaczcie, pod maską dolot Eventuri naprawdę teraz w połączeniu z tą osłoną karbonową prezentuje się cudownie. Jeśli chodzi o wysokość, to nie sugerujcie się dokładnie, bo jest ona podobna. Marcinowi nie chodziło o to, aby ten samochód nie wiadomo jak obniżyć, ponieważ już mamy splitter Maxona, a to jest jednak daily car. Tutaj chodziło o polepszenie prowadzenia, o większy komfort, który, który pozwoli na dziurach jakby czuć się bardziej pewnie i komfortowo. Także to było naszym zamiarem. Myślę, że nam się to udało, ponieważ to już jest kolejna R S pięć, która gości u nas. Tu jest główny sprawca całego zamieszania. Jeśli Wam się odcinek podobał, dajcie lajka, zasubskrybujcie kanał, a Mirek na pewno pokaże jeszcze niejedno swoje oblicze.